Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj pokażę wam, jak wybiłem El Primo na dwudziestą szóstą rangę. Nie. Nie. Ja czułem, że miałem tą moc, moc wybić kolejną dwudziestą szóstą rangę. Kolejną, już druga dwudziesta szósta ranga na El Primo. Według mnie, ja kampiłem, chociaż chyba nie ciągle kampiłem, to... Znaczy, myślałem, że kampienie to dosyć dobry pomysł, niestety miałem laga. I się opóźniłem trochę, niestety się trochę opóźniłem. Ale... No ale Daryl potem wyszedł z krzaków i steamowałem się z Darylem. Chciałem go rozwalić, ale niestety się nie udało. A powód, powód jest taki, że... A dlatego, że przez tutaj lagi miałem. Ogólnie starałem się zająć jak najlepsze miejsce. Trzy gameplay będzie ogólnie te najle-, dwa najlepsze będę robił oraz, oraz ostateczną rundę. I potem Shelly miałem. Chciałem, nabi-, chciałem nabić chyba sobie ult, chyba chciałem nabić sobie ulta wtedy.
Home run!
Chcia-, nabiłem sobie ulta na Darylu. To nie, nie, na, nie nabijałem, ale powinien, ale powinienem nabić. Trochę się dziwiłem, dlaczego nie nabiłem. Się dziwiłem, dlaczego nabi-, nie nabiłem na Darylu. Nabijałem na Szelce, nabiłem. Nabiłem natomiast na Szelce.
Sayonara!
Ogólnie, w ogóle a normalnie mieliśmy, wbijałem tylko dwa. Nie miał, Shelly zwaliła Daryla, trochę szkoda mi było. No ale nie pokazywałem tego niestety. No ale nie pokazywałem, że mogłem dednąć. Ale, ale nie byłem pewny. Shelly była w innej krainie. Polwil już. No i wtedy zniknął. No i się pojawił. Rozwalił Chestera. Wyskoczyłem na... Ja zrobiłem Chestera. No i została mi Bibi. Ten chyba też miał jakieś tam mini lagi. Gdybym nie miał, to bym chyba wyg-, mógłbym nawet wygrać. Ale dobra, lecimy do drugiego gameplaya. Dobra, teraz lecimy, lecimy do drugiego gameplaya. Chyba, chyba, chyba tylko w tym gameplayu chyba tylko wygrałem. No ale wbijanie dwudziestej, dwudziestej, dwudziestej szóstej rangi to bardzo trudno mi wygrać. Chociaż to zależy z... No musiałem to zrobić niestety.
Byłoby za głośno i nie byłoby sensu w ogóle nagrywać. No i widać, kampiłem, znowu kampiłem. Siedem osób. No, zwykle są teamy, ale nie zawsze. Nie zawsze są teamy, ale czasem są. No i był bus, postanowiłem, nie wiem, czy, nie się steamowałem. Nie się steamowałem, po prostu i tak by mnie nie zwalił. Byłby. Oczywiście. No tutaj poszłem kampić, bo mogłem, tutaj mogłem dłużej kampić. dwudziestej siódmej rangi nie będę wbijać. Nie będę już wbijać. No, co się dzieje gdzie indziej. Jest Jackie, Buzz, El Primo, no i, no i, no i kolejny Buzz. Trzy Buzy, jedna seria, jedna Jackie, jeden El Primo, czyli ja. Ogólnie nie jest, nie, nie jest, oczywiście ogólnie nie jest łatwo wygrać powyżej siedem, ogólnie już dla mnie trudno wygrać powyżej, już niełatwo wygrać już powyżej sześciuset pięćdziesiąt. No trudno jest bardzo już jak jest, mam siedemset pięćdziesiąt. Trudno jest na siedemset. A jeśli by ktoś mi mógł, mógłbym, miałbym, chociaż gdybym miał może tak siedemset dwadzieścia, to bym spróbował wbić El Primo na dwudziesty siódmy rang, ale filmu już by nie było. Następny film by był na dwudziesty, pewnie byłby dopiero na trzydziesty rang, chociaż tutaj by strzeli. Może najlepszego miejsca obecnie nie mam, mam, a i tak nie dednę. To ja nie dednę. No Jackie. No nie wiem, czy mi zauważyła. Dobrze, że Shelly awczyła, bo gdyby nie awczył, to chyba bym dedł. No niestety nie dedli. Ja dobiłem, miałem, ja dobiłem Jackie. Mia, miałem chyba cztery, trzy, cztery tysiące trzysta. No ale wygrałem. I, le-, i lecimy do ostatniego, trzeciego gameplaya. Dobra, już mamy trzeci gameplay. To już os-, ostatni, ostatni, to była ostateczna runda o dwudziestą szóstą rangę. Pokażę wam wszystkie gameplaye. No, powiem wam, no El Primo taki średni, no nie jest najlepszy, chociaż najsłabszy też nie jest. Całkiem spoko, możecie wbić sobie. Jeśli ktoś umie grać El Primo, to wbi-, może wbijajcie na tą mapę dwudziesty szósty rang, bo, bo, bo jest dużo mniej Cordeliuszy teraz i łatwiej było mi, i łatwo to, bo na, dosyć łatwo w porównaniu do, było łatwo do poru-, w porównaniu przed, było łatwo w sumie w porównaniu, w sumie łatwo w porównaniu jak wbijałem dwudziesty szósty rang do Shelly było.
Na dwudziesty szósty rang. No, minimum godzinę by mi to zajęło chyba. Chyba minimum dwa, chyba o godzinę minimum. Powyżej dwudziestej piątej randze bardzo trudno się wbija. Może kiedyś wbiję dwudziesty ósmy rang kiedyś. No ale pewnie. Chociaż bardzo, bardzo trudno jest. Też bardzo, bardzo trudno dla mnie wygrać. Też w sumie rekord to była Shelly osiemset trzydzieści pucharów. No sobie już tak zostawić, ale próbowałam bić. Kilka razy próbowałam bić ogólnie czterdziesty siódmy rang. Ale to jest pięć osób. Zobaczmy, co się tam dzieje dalej. Maxa nie ma. Maxa nie ma. Nie, nie próbowałam. Wyszło sobie, na szczęście. No, ale wróciła. Bo nie próbowałam użyć na nią gadżet. Ale się nie udało. Musiał wejść tutaj, no i dedłem. Ale dzięki temu mam El Primo na dwudziesty szósty rang. Druga postać to jest. No, następna postać chyba na dwudziesty piąty, a następna postać na dwudziesty rang chyba będzie to Buzz, ale nawet się okaże z czasem. Zobaczmy też, czy po, po pewnie, no oczywiście jestem jakiś chyba w Polsce. Polsce. Co jest? Wyszło mi przez przypadek. W wymiarze El Primo. Tak, tak, jestem pięćset czterdziesty. Barleyem obecnie jestem siedemset dziewięćdziesiąty ósmy, ale El Primo pięćset czterdziesty. Zobaczmy, ile trzeba mieć, żeby mieć dwieście. osiemset trzydzieści pucharów. No trudno będzie, trudno, bardzo trudno będzie wbić osiemset, powyżej tyle pucharów, osiemset trzydzieści. Mimo to, że to jest tylko trzydzieści pucharów, będzie trudno. No. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.